Witam i uszanowanie. Nie no, nie wyrobię tak cały odcinek. Witam i uszanowanie. Ja jestem Hantick i dzisiaj pokazuję wam grę, która jest bardzo podobna do agar kropka io. Jest to Slither kropka io. Gra Slither kropka io, czyli z angielskiego pełzać niczym wąż, jest bez wątpienia wzorowana na produkcie agar kropka io i tak samo jak w poprzedniku chodzi w tym o to samo, czyli po prostu wpieprzasz jak najwięcej, żeby być jak największym, no w tym wypadku jak najdłuższym. Po co? Nie wiem, może po to, żeby jakiś wędkarz mógł nas odkopać z ziemi i w końcu wziąć na swój wymarzony połów. No dobra, z całej tej ciekawości wpisałem swój nick, no i wszedłem do gry. Jakie było moje zdziwienie, jak zobaczyłem, że robaczki nie zapierniczają w ziemi, tylko po nanosucie z Crysisa. Dlaczego? Nie wiem, pytajcie twórców. Plusem jest to, że w grze możemy poruszać się strzałkami u klawiatury, tak samo jak myszką, jednak myszką jest wiele mniej topornie. Grałem sobie i grałem, zbierałem jedzonko, stawałem się coraz dłuższy, aż tu nagle spotkałem wielkiego białego robala, który świecił się jak baniak łysego faceta i chyba zostawił włączone żelazko w domu. Oszołomiony jego pięknem postanowiłem w niego wjechać. Niestety nie udało mi się przebić przez jego pancerz, ale za to odkryłem, że trzymając lewy przycisk myszki sami też zapieprzamy do domu wyłączyć żelazko. Jednakże pod wpływem tarcia nasza długość się zmniejsza. I wtedy wpadłem na pomysł, że to może jednak nie jest nanosut z Crysisa, tylko jedna wielka tarka. A te wszystkie robaczki to dorastające główne dania w jakiejś chińskiej restauracji. I to jest akurat dobre rozwiązanie, no bo nie będziemy mogli używać tego cały czas, bo tracimy na długości. Bardzo podoba mi się to, że w tej grze każdy ma równe szanse. Totalny nobas może rozwalić topowego gracza, no i topowy gracz może rozwalić tego gracza, który jest zaraz pod nim bez żadnych problemów. A w jaki sposób? No w taki sposób, że tutaj każdy jest szybki i wściekły i chodzi o to, żeby zajechać drogę przeciwnikowi. Brzmi znajomo, nie? W grze możemy również się spotkać z ruchomym typem żarcia. No, według mnie to są dusze tych wielkich robali, które trafiły już wcześniej na chiński stół w chińskiej restauracji do brzuszka jakiegoś chińskiego konsumenta, które przestrzegają nas przed tym, żeby nie podzielić ich złego losu. Miło.
Nie jedz tyle, nie jedz tyle, nie jedz, trafisz na talerz, mówię ci, nie jedz, nie jedz.
Grając już jakiś czas zdobywałem coraz więcej wprawy i spotkałem się z takimi kilkoma typowymi strategiami walki. Pierwszy z nich nazwałem Partyzant. Polega to na tym, że pełzasz sobie obok niczego nie spodziewającego się robala, aż tu nagle wywalasz mu lewym przyciskiem myszki, zajeżdżasz drogę i zbierasz jego żarcie. Drugi z nich nazwałem Nasępa, czyli pełzasz sobie po prostu po mapie, zbierasz sobie żarełko, aż tu nagle patrzysz, że jakiś topowy gracz padł. No to wtedy szybko popierniczasz lewym przyciskiem myszki i zbierasz jego żarcie i uciekasz dalej. Trzeci sposób, który działa już tylko wtedy, gdy jesteś dosyć długi, to boa dusiciel. Czyli po prostu wynajdujesz swoją ofiarę i zaczynasz krążyć wokół niego i robić kółeczka, aż tu nagle ofiara nie ma gdzie uciec. Sam wpadłem na taką pułapkę. Jeżeli podoba wam się taki typ przedstawiania gier, wolicie go bardziej niż typowy let's play gameplay, dajcie znać w komentarzu albo oceną filmiku, a może chcielibyście zwykły let's play z tej gry, no to piszcie. To była gra Slither kropka io, komentował dla was hantick. Na razie.